Hej kochani, a w dzisiejszym odcineczku zdrapeczki sprezentowane przez Anię z kanału Zdrapowiczka. Jak już widzieliście pewnie od Dawida otwieranie paczuszki, Ania przygotowała nam no niesamowicie wielką paczkę. Kto jeszcze nie widział, link do tego filmiku będzie w opisie. I oprócz tego także będzie link do kanału Ani. Wpadnijcie do niej, to bardzo miła osóbka. Fajną ma córeczkę, w sumie ma dwójkę dzieciaczków i nagrywa bardzo fajne, sympatyczne odcineczki. Także zajrzyjcie tam do niej, możecie ją też równie dobrze ode mnie pozdrowić. Pozdrowienia od Eweliny. <laughs> Zostawcie jej subskrypcję, łapeczkę w górę, a my zabieramy się za drapanie owocowej eksplozji od Ani. Mam tutaj pocztóweczkę, są to zdrapeczki ze Świdnika. Także fajnie, mam okazję kolejny raz podrapać zdrapeczki owocowe z innego miasta, więc jestem tym bardziej bardzo uradowana. Bierzemy się za drapanie, bierzemy mały Michałowy drapaczek i zaczynamy. Pierwsze, co nam się tutaj pokazała, to karambola, ale może jeszcze troszkę Was przybliżę do zdrapeczki, żeby było lepiej widać. O, i teraz myślę, że możemy zaczynać. I tak, pierwsza karambolka. Tu nam się ustawiły trzy. Dalej mamy wiśnie. Powiedzcie, kochani, czy u Was jest też tak gorąco, bo u mnie to po prostu normalnie roztopić się idzie. <laughs> Tak, słoneczko świeci, po prostu taki skwar. No czuć lato chociaż, ale naprawdę normalnie jest taki upał, że w domu wytrzymać nie idzie. Także nagrywam odcinek i uciekam na dwór. Korzystać z pogody. No a co nam się tutaj dzieje w zdrapeczce? Mamy tutaj ananaski. Były kokosy, teraz są ananasy. Wszystko się tak obiecująco zapowiada. <laughs> O, teraz boróweczka. Tutaj mamy na samej górze boróweczki i tutaj. Czy gdzieś jeszcze? No nie widzę boróweczek więcej. Dobra, także następny symbol awokado. O, proszę, jak nam tutaj dużo awokado na dole się pojawiło. Drapiemy. Super, dobra. Następny rządek. Pomarańczka. Są pomarańczki, tutaj dwie. No i więcej nie ma, to następny symbol melon. Dajcie znać, czy u Was też tak cieplutko, czy pada, czy może burza. Co tam się u Was w pogodzie dzieje? Bo jestem bardzo ciekawa. Dobra, co tu dalej mamy? Figę.
Następna <clears throat> brzoskwinka. O proszę, tu mamy więcej brzoskwinek. Później co? Cytrynka. Są dwie cytrynki. I ostatni symbol kiwi, ale kiwi nam tu... O, odsłoniło nam linię, super! Mamy pierwszą zdrapeczkę od Ani wygraną. Mamy tutaj linię. Chyba niczego nie przeoczyłam, bo nie mieliśmy... A czy były... O! Tu jeszcze były wisienki, także mamy nawet dwie linie. Super, dobrze, że sprawdziłam, bo tak mówię, czy czegoś nie przeoczyłam, a przeoczyłam tu wisienki. Także super, mamy dwie linie już wygrane w pierwszej zdrapce. Także naprawdę widać, że Aniulka od serca mi te zdrapeczki wysłała. I co tutaj nam wpadło? 3 złote i tu pewnie też 3 złote. Tak, czyli mamy 6 na start. Super. Bardzo fajnie. Patrzymy literki, jeszcze sobie AAA. Także fajnie. Wszystko się zgadza. Bo truskaweczki nie było. Gruszki też nie. Arbuza też nie. Dobra, czyli mamy 6 zł. Super, bardzo fajnie. Pierwsza wygrana zdrapeczka. Bierzemy się teraz za następną, różową. I mamy tutaj tak, boróweczki. O, jaki ładny stos borówek nam się tutaj ułożył. Świetnie, dobra. Co następne? Awokado. Tu mamy awokado. Super. Dalej co? Karambolka. Tutaj mamy, dobra, o jeszcze tutaj dwie do kolekcji. Truskaweczki. O, tutaj są truskaweczki. Ostatnio kupowałam truskawki jakieś takie kwaśne, tak wybiórczo brałam te czerwone, mocniej były bardziej słodkie, ale większość taka była jakaś taka kwaśna. <laughs> Nie wiem, co te truskawki się tak skiepściły. Brzoskwinka teraz. O, tutaj mamy jedno, o, nawet dwie nam się tutaj rozrzuciły. Jabłuszko. 3 jabłuszka. Co następne? Bananki. Troszkę nam Aniulka tutaj odblokowała owocową, bo przez chwilę u mnie trochę owocowa przysnęła. A tutaj znowu już na rozruch 6 zł wpadło. Także już się cieszę. Bynajmniej wiemy, że nie będzie pustego wyniku. Chociaż co by nie było, to i tak jednak miło jest podrapać, bo jest zabawa, którą Ania nam tutaj zapewniła. Także super. Co tu mamy? Kiwi. Gruszeczka. Tu mamy gruszkę. I tu mamy gruszkę. Dalej cytrynka.
Ani chciałam bardzo serdecznie podziękować, oprócz tej paczuszki, to jeszcze też, że Ania mnie wspiera na Tipply, także bardzo Ci, Aniu, dziękuję za Twoje serduszko, jakie mi okazujesz. I oczywiście ja i zapewne i Dawid przyzna mi rację, że tego tak nie zostawimy. <laughs> To nie w naszej naturze leży. Ale teraz skupmy się na zdrapce. Mamy tutaj ananasa, czyli ananasów nie było. Tutaj wisienki nam blokują. Melona nie było, winogronek też nie. No także tu mamy pustą zdrapeczkę, jeszcze szybciutko te literki kontrolne W i P, czyli są różne, także na razie 1 do 1, ale tamta już poprzednia nam zwróciła tą drugą. <laughs> No to bierzemy się teraz za następną, zieloną. I tutaj nam wpadły winogronka, tak jak w poprzedniej nie było, tak tutaj proszę, zaczynają się na starcie. Winogronka, teraz figa, pomarańcza. A jak się ładnie tu brzoskwinki ułożyły, ciekawe czy będą, o jeszcze tu, ciekawe czy będą brzoskwinki. A tutaj jedna pomarańczka jeszcze w rogu. Dalej co? Cytrynka. Co cytrynka? <laughs> Wisienki, o proszę, ale mamy tu dużo wisienek, super. Jak nam się tutaj dużo rozstrzeliło wiśni. Kokos, o, tu mamy kokos. Tu co dalej? Banany. Ale 100 lat nie jadłam kokosów. A lubię kokosy. Może jakiegoś sobie w końcu kupię. <laughs> Ciężko się dobrać do kokosa, żeby go rozłupać. <laughs> Boróweczka teraz. Tu mamy boróweczkę. O, i tutaj, i tutaj, i tutaj <laughs> są boróweczki. Dalej mamy ananaska. Proszę, tu jest ananas. O, i tu jeszcze jeden ancymon. Co następne? Awokado. Dalej mamy arbuzika. O, proszę, ale ślicznie się tu ułożyły arbuziki. Teraz jeszcze tylko karambolka, już w ogóle będziemy szczęśliwi. A, dobra. I co tutaj mamy? Melona. Mamy tutaj dwa meloniki. I tutaj mamy jednego. I ostatni symbol gruszka. Tu dwie gruszeczki, które nam niestety nie otworzyły żadnej linii. Mi się wydawało, czy to było jabłuszko? Nie, nie było. Karambola nam uciekła, brzoskwinki się nie pojawiły, jabłuszko też nie. Także niestety ta zdrapeczka jest pusta.
Szkoda. I patrzymy literki kontrolne P i A. Także nic. Następna zdrapeczka. Różowiutka, ładna. I zaczynamy jabłuszkiem. Jabłuszka trzeba jeść, bo są zdrowe i mają dużo witamin. <laughs> Kiwi. Kiwi też jest zdrowe. Zresztą wszystkie owoce są zdrowe. Tylko zależy, jaką kto ma tolerancję. Niektórzy mają na cytrusy uczulenie. No ja na szczęście nie mam, bo bardzo lubię mandarynki i pomarańcze. Ale mam koleżankę, która ma uczulenie naprawdę na dużo pokarmów, w tym właśnie cytrusy. No ale za to może jeść rabarbar. <laughs> A rabarbar bardzo smaczny, smak dzieciństwa. Bynajmniej ja to zawsze lubiłam rabarbar w cukrze moczyć. Przysmak dzieciństwa. O, tutaj mamy figę. A figi nie lubię. Bo jest suszona figa, ponoć bardzo zdrowa, ale smakowała, nie przepadam za figami. Kokos. Tutaj mamy kokoska. O, i tutaj jeszcze. Dobra. Kolejny rządek pomarańczka. Tu mamy pomarańczkę i tutaj. Dobra, te troty trochę sobie tutaj obtrzepię. No i lecimy dalej. Boróweczka. O, tutaj jak ładna kostka z borówek. Fajnie. Banany. O, i dajcie znać, czy lubicie, jak jest słonecznie, czy lubicie się wygrzewać jak jaszczurki, <laughs> czy raczej bardziej w cieniu. Ja to tak umiarkowanie. Lubię trochę na słońcu, ale jednak nie lubię, jak jest zbyt gorąco. Tak, żeby się aż roztapiać. Ciepło lubię, ale nie żeby jakiś taki mocny, mocny upał. Chociaż trochę musi też przygrzać, żeby trochę tego lata u nas było. Ale z takim najlepiej lekkim wiaterkiem. O. <laughs> Karambola. O. <clears throat> Tu mamy dwie karambolki. No i co, żaden symbol nam się nie utworzył z tego, co widzę. Znaczy, przepraszam, żadna linia nam się nie utworzyła, a nie żaden symbol. Trochę mi tu słońce już za mocno przygrzewa. Ale na szczęście gołębie nie szaleją na balkonie, także możemy sobie spokojnie drapać. <laughs> PNS. Dobra. Przedostatnia zdrapeczka, taka cytrynowa.
I lecimy. Co tu nam wpadło? Wisienki. O, jedna wisienka na torcie. Jedna wisienka, a nie, przepraszam, dwie wisienki, czyli mamy komplet. Cytrynka. Tu mamy cytrynkę. I tutaj mamy aż cztery. Dobra. Dalej mamy arbuza. Luzik, arbuzik. Jak ja to lubię sobie mówić. Mamy arbuza, dalej ananaska. <clears throat> Jakieś takie puste, jedna zdrapka na razie. <laughs> No ale to nic. Chociaż fajnie sobie podrapać. I bardzo Ci, Aniu kochana, dziękuję za tą zabawę. Już teraz winogronka. Tu mamy winogronka, następnie jabłuszko. Czerwone jabłuszko. Jak w tej piosence. Awokado. O, proszę, awokado tu mamy. Awokado miałam okazję jeść, ale trzeba je dość dobrze przyprawić, bo samo w sobie ma taki mdły smak. No, ale jest bardzo zdrowe. <laughs> Gruszka. Kiwi mamy tutaj. Dalej co nam wpadło? O, jest kokos. Mamy kokosa. Dobra, te paproszki już można trochę strząchnąć. I co następne nam tu wpada? Następna karambola. Tutaj mamy dwie karambolki. Następna pomarańcza. Co ja z tą gruszką tutaj? Gruszka już była. Pomarańcza i ostatni symbol banany. Dwa banany. I to by było na tyle. Tu jeszcze widzę, że mi uciekło awokado. Uciekło mi awokado, ale nie było tego melona, borówek, figi, brzoskwini też nie było. Także tu chyba wygląda na to, że też mamy niestety pusteczkę. No niestety. Różne literki. I ostatnia zdrapeczka. Czy będzie szczęśliwa, czy tylko jedna nam tutaj soczyście dała wygrać? Karambola. Trzymajcie mocno kciuki. I tak, tu mamy karambolę, bananki, Dwa bananki. Dalej mamy awokado. O, tutaj mamy. I tutaj. Co następne? Następna truskaweczka. Tu mamy truskaweczki. Super, dobra. Jabłuszko. O, i tutaj 4 jabłuszka. Następnie cytrynka. O, tu znowu nam się utworzył taki rządek cytryn, jak w poprzedniej zdrapce. Cytrynka, wisienki. O, też dwie wisienki. Parka. Melon. O, tu mamy melony. O, i nawet więcej. No, ciekawe, czy na koniec nam ostatnia zdrapeczka też jeszcze coś da wygrać. Kiwi. Też tu jest. Dalej arbuzik. Nie ma to jak podrapać sobie taką soczystą, owocową zdrapkę w takim klimacie tropikalnym na dworzu. <laughs> Tropikalne owoce i tropikalny klimat na dworzu i wszystko gra. Ananas, tu mamy kokosa. Dalej winogronko, ale normalnie zaraz się rozpuszczę. <laughs> I figa. I tutaj zaraz muszę sobie chyba jakiś schłodzony napój zafundować. Dobra, teraz widzicie tylko paproszki, no ale już widzicie zdrapeczkę i wygląda na to, że na koniec też padł nam pustaczek. Tylko zobaczmy, czy tu Ewelina czegoś oczywiście nie pominęła. D, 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 czyli gdzieś pominęłam. A gdzie pominęłam, moi kochani? Zaraz zobaczymy. Awokado, czy tu gdzieś było awokado, boróweczki. No i co tutaj jest? Co ja tu pominęłam? Już mi chyba za bardzo te słońce przygrzało. Awokado nie było, borówek nie było, brzoskwinia też nie było, gruszka, a było awokado, o matko! No widzicie? I mamy trójeczkę na koniec. Super, pozytywnym akcentem kończymy draping.
Wygraną. Wybaczcie, ale naprawdę po prostu ja już się rozpuszczam dzisiaj. Dwie zdrapeczki od Aniulki nam wygrały, także bardzo się cieszę, pozytywny jak najbardziej wynik. Tutaj nam wpadło 6, tu wpadło 3, także mamy 9 zł od Aniuli na pomnożenie. Bardzo Ci dziękuję, Aniu kochana, za tą zabawę i jeszcze wygrane zdrapeczki. Super prezent od Ciebie. My oczywiście też nie pozostaniemy dłużni. <laughs> Serduszka dla Aniulki proszę zostawcie w komentarzu. Dziękuję jeszcze raz, Aniu kochana, a Wam dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście. Zostawcie proszę łapeczkę w górę i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!